I kochani, ponownie wybierzemy się między kurzące kominy a kolosalne koloseum, dokładnie do sadu, do sadu po to, aby wylądować przy przystanku Pizza lub Foodtrucku Pizzy u Pita, za co dostaniemy oczywiście kolejne punkty doświadczenia. Gdzie trzeba wylądować? Zobaczcie na tym filmie i szybciutko zdobądźcie te cenne punkty doświadczenia. Jedziemy! Za to zadanie dostaniemy piętnaście tysięcy punktów doświadczenia. Ja oczywiście zrobiłem to nieco wcześniej, dlatego na ekranie nie pojawiła się informacja o wykonaniu zadania. Natomiast jeżeli wylądujesz dokładnie w tym samym miejscu co ja, a na liście zadań będziesz miał to zadanie, to oczywiście punkty pojawią się na ekranie i zdobędziesz je. Na dzisiaj to już tyle, pozdrawiam cię serdecznie i cześć!